Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Adasiu, Antosiu, ależ tu widoki. Witam was i wracam gotować. A to mój pomocnik, pan Kracy. Do nogi, pan klacy. Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Adasiu, Antosiu, zaraz coś upichcimy. Masełko, co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach ty! elfie czy cóż... O, a co to? A nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Ach, tak. Wiem, że chodzicie do przedszkola. A tutaj wasze zdjęcie? Ale słodko wyglądacie. Napisali też, że podobno czasami za dużo oglądacie bajek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. Ale jak to się robi? Trochę przyprawimy. Ludzie to lubią. Kto jest mistrzem? takie gwiazdeczki tak, tak, są najlepsze. No to do piekarnika. A, sprawdzę tylko, co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. No, może coś o no. Zobaczmy, o! Są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie mamusia i tatuś oraz cała rodzina. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Wasz temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Zerknijmy, co my tu o was mamy. Adasiu, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz chodzić na basen. Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Wiem też, że byłeś na wspaniałych wakacjach. Antosiu, masz już Trzylatka? Podobno bardzo lubisz bawić się w chowanego. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Wiem też, że pomagałeś rodzicom. Mm -hmm. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Brawo, jest wasze zdjęcie, co znaczy, że jesteście na liście grzecznych dzieci. Bardzo się cieszę i gratuluję. O, a tutaj mam zdjęcie waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je wam przywiozę. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy na... O, a co to za dym, Hmm, Czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy! Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozłożyć prezenty, tak. No dobrze, czas ruszać. O, kochane elwy, gotowe na podróż? A Idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przed Rudol! Drogie dzieci, zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszędzie. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegodził, a? a. O, a co to? Pasażer na gapę. Jestem uratowany. Aha, bez This is the season to be jolly.